Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale O zapachu słońca, czyli Życie z przestrzeni serca. Ja nazywam się Eff i w dniu dzisiejszym zamierzam pokazać Wam przepis na jedno z moich <clears throat> naprawdę ulubionych, ukochanych e, surowych dań, mianowicie, jak już wiecie po tytule, są to e, tęczowe spring rollsy z pikantnym dipem mango, salsą mango, jak chcesz, to możesz to nazwać. Jest to naprawdę jedno z moich przeukochanych dań, które robię rzadko, bo generalnie nie chcę siedzieć w kuchni, raczej wolę zjadać całe owoce, całe warzywa, całe jakieś sałatki, soki, niż coś takiego, co naprawdę na przykład zajmuje mi czterdzieści minut. To już jest czterdzieści minut spędzone w kuchni, to w moim przypadku jest po prostu bardzo, bardzo dużo. I dzisiaj podzielę się z Wami tym przepisem. On dzieli się na takie dwie podstawowe, dwa podstawowe kroki. Pierwszym z nich jest zrobienie samych sajgonek i tutaj dokładnie pokazałam Ci etap, jak je robić, bo sama miałam długo, długo, długo po prostu problem, żeby je dobrze uzwijać, no nie? I drugim krokiem jest zrobienie pikantnej mango salsy, gdzie używamy bazowego składnika, czyli mango i papryczki habanero. I te dwa składniki razem połączone tworzą po prostu petardę kosmos. I zamierzam ten proces dokładnie Ci pokazać. Chciałam też przypomnieć Ci, że ja na YouTubie działam z doskoku, jakby główna siedziba O zapachu słońca znajduje się na Facebooku, gdzie bardzo Cię zapraszam, publikuję tam dużo obszernych postów, artykułów, które sama piszę. To nie są czyjeś prace, tylko to są moje jakby doświadczenia, które przelewam w formie blogowania, w formie treści. Na moim Instagramie też trochę się udzielam, choć już nie tak dużo jak na Facebooku. No i jeśli też interesują Cię wszelakiego sposobu, wszelakiego, wszelkiej maści treści, procesy sokowe, detoksy sokowe, to zapraszam Cię również do mojej perełeczki, czyli Rawstacji. Pamiętaj, że każda Twoja aktywność na tym kanale pomaga mi budować zasięgi, a tym samym szerzyć światełko w świat i pokazywać, że żywe jedzenie, surowe jedzenie naprawdę daje moc, jest życiodajne i zmienia nasze życie, o czym skoro tu jesteście, to pewnie część z Was wie i też dlatego pewnie mnie śledzicie. E, także nie przedłużając, zapraszam Was na mój niesamowity przepis na wiosenne tęczowe spring rollsy z pikantnym dipem mango.
Do przygotowania naszych tęczowych sajgonek będziemy przede wszystkim potrzebować bazy, czyli sałaty rzymskiej. Ja używam sałaty rzymskiej mini, może to być również sałata rzymska duża. Oprócz tego używam papryki czerwonej i żółtej i to tylko dlatego, żeby było bardziej kolorowo. Pojawia się także ogórek, marchewka, mango, awokado, kiełki, moje ulubione kiełki, czyli przede wszystkim kiełki jarmużu i kiełki rzodkiewki. Oprócz tego do naszego mango dipu, mango sosu będziemy potrzebować również bardzo ostrą papryczkę, ale o tym później. Używam także nasionek czarnuszki, cebuli i tak naprawdę soku z limonki. Możesz używać co tylko chcesz, pełna dowolność, naprawdę. Bardzo ważną rzeczą, którą musisz zrobić, to jest jakby splaszczyć kręgosłup tej sałaty, ponieważ jeśli tego nie zrobisz, to przy zwijaniu ona zamiast być jakby giętką gumą, będzie się po prostu łamać i będziesz mieć popękane i koślawe sajgonki. A tego nie chcemy i ja do tego używam talerzyka, możesz robić także rękami, tutaj pełna dowolność. Następnym krokiem jest pokrojenie w słupki wszystkich składników, których używasz do wypełnienia swoich spring rollsów, do swoich sajgonek. U mnie jest to marchewka, ogórek, dwa rodzaje papryki, awokado, mango, kiełki, czerwona cebula oraz nasiona czarnuszki. I bardzo ważna rzecz, że wszystkie te słupki, które kroisz, one muszą być bardzo cienkie, naprawdę muszą być tak jak jedna czwarta grubości palca najlepiej, ponieważ wtedy nie będą Ci przeszkadzać przy zwijaniu sajgonek, nie będą z nich wypadać i wszystko to będzie po prostu dużo bardziej foremne. Nawet te, które tutaj widzisz, też zrobiłam za duże i też niektóre potem zmniejszałam, żeby było po prostu wygodniej.
Bazując na swoim doświadczeniu, wiem, że wielokrotnie nie umiałam po prostu tych sajgonek uzwijać, denerwowałam się przy tym, wypadało mi to wszystko bokiem, rozwalało się. Dlatego, żeby ułatwić Tobie sprawę i żebyś mógł skorzystać z mojego doświadczenia, teraz pokażę Ci kilka sposobów, na które ja zwijam moje spring rollsy. Pokażę Ci sposoby na małych liściach, na dużych, może większych, dużych liściach i pokażę Ci dwa sposoby spajania takiej sajgonki. Pierwszym z nich jest zielona cebulka, e, którą obwiązuję sajgonki i tutaj raczej robię to w przypadku tych większych, a w przypadku małych spring rollsów e, przebijam je po prostu wykałaczką i uważam, że jest to najlepsza opcja. E, I pokażę Ci też, że żebyś widział po prostu, jak ja to robię i że bardzo ważne jest nie bać się, żeby długie kawałki nawet do małych liści wsadzać. Bo ja często robiłam ten błąd, że dawałam za małe, za krótkie słupki i one po prostu jakoś tam się przy zwijaniu mi przewracały, nie wiem, tak to jest. A te duże są bardzo stabilne. Dlatego zostawiam Cię teraz z, z tym, jak ja kilka tutaj sajgonek zrobiłam, żebyś mógł się napatrzeć i skorzystać z tego, kiedy Ty będziesz robić swoje.
No i dopieszczeniem tego wszystkiego jest mango dip, y, pikantny, mango salsa, jak chcesz to nazwij. I tutaj nie podam Ci dokładnych proporcji, bo sama ich nie mam. Ja do naszej mango salsy, mango dipu użyłam trzy dojrzałe mango. Normalnie użyłabym pewnie jedno, maksymalnie dwa, ale w związku z tym, że kupowaliśmy dojrzałe mango w cenie dwa złote za sztukę i mamy ich pięćdziesiąt sztuk w domu, to po prostu totalnie tego nie żałuję. Ym, Mój Adrian też bardzo dużo je, więc stąd taka duża ilość. Oczywiście odpowiednia ilość na, jakby sosu na takie dwie, e, główki małej sałaty rzymskiej, to wystarczy jedno, naprawdę góra dwa mango, ale jeśli chcesz, e, wypas ucztę, no to możesz zużyć więcej. A propos tego, skąd my w ogóle mamy takie tanie mango, to na Facebooku o zapachu słońca piszę bardzo często posty o tym, jak być na surowej diecie i robić to tanio, jak zdobywać tanie owoce lub w bardzo niskich cenach, więc tam Cię zapraszam. Proporcje składników na mango dip, który my zrobiliśmy, to są trzy mango, jedna papryczka habanero bardzo, bardzo ostra, sok z jednej limonki, trzy daktyle, e, kawałek, e, świeżego imbiru, trochę pieprzu, troszeczkę soli, zielona cebulka i to wszystko blendujemy na gładką masę, a na końcu, e, wkrajamy jeszcze czerwoną papryczkę, wkładamy kiełki, żeby jakąś większą teksturę miał sos. I do tak zastawionej uczty, którą jemy na skrzynce, na kanapie zapraszamy również Ciebie. Niesamowite jest, że to wszystko naprawdę jest świeże, surowe, pełne życia i zachęca do tego życia. Tymczasem dziękuję Ci za obejrzenie filmu, zapraszam Cię do zostawienia lajka i komentarza, żeby pomóc zwiększyć mi zasięgi i słać światełko w świat. Do zobaczenia!